Dobra, witam was w Urbexie opuszczonej nastawni kolejowej. E, tutaj za bardzo nic nie wiem, nie? W sensie nic nie ma wzmianki żadnej historycznie o tym. E, ale wiem, że będę od razu sobie robił zdjęcia. Od razu zapraszam na mojego Instagrama, który gdzieś tu jest, nie? Bo jak to wiedzieć, jak to było z nastawieniami kolejowymi, że są obok torów. Więc po prostu chcę sobie zmniejszyć e, ryzyko przypału z sokistami. Więc jeśli ten film będzie bardzo pocięty jakoś, to sorry. No ale wiecie, jak to wyglądałem piwnicę, ale to na koniec pójdziemy. O, tu widzicie tory ładnie. <laughs> Także też wiecie, jak chcecie też wiedzieć, czy mamy się stąd wyjść bez przypału, to tak wiecie, też na Instagram wbijajcie. Dobra, tu muszę bardziej uważać, bo to wszystko było zabite dechami. Tutaj już tak średnio. Więc tutaj trzeba po prostu uważać, tak już nie. <laughs> To jakieś okienko się stało. W sensie to obramowanie, nie? Spoko. Tam jeszcze wyżej, ale to zaraz. Tu, nie wiem, jakaś cegiełka. No powiem wam, że ten korytarz klimatycznie wygląda. Klimatycznie bardzo podobnie jak przychodni wojskowej, w której byłem, do której kartę będziecie mieli tu. Takie coś. O, kibelek, spoko. No chyba już pociąg jedzie, ale nie. Dobra. To jakaś mniejsza, większa linia bezdomnych. To też będę robił rozdjęcie, nie? Żeby tam przypadkiem się na nich nie natknąć. Ale... A jeżeli podłoga została, to taki plus. O, to ktoś dziurę zrobił, taką konkretną. Jakiś fest. Widzę, że coś się stało, fajnie. Dobra, coś się gdzieś muszę schować. A, tam pojechał, dobra. Myślałem, że tu będzie przyjeżdżać. Ale nie. Jest fajnie. Tu z tego co widzę jakiś kibelek. Huh. Nie będę się wyrażał na ten temat.
Teraz nam doszedł do mnie ten zapach. Fuj, znaczy zapach, smród. No to lepiej zabrać chyba, nie? Dobra, tu końcóweczka. Jakaś wentylatorownia pewnie była, tutaj coś stało na pewno. Fuj. Śmierdzi strasznie. Nie powiem, ale tak śmierdzi, że dopiero po chwili do, do, do dociera, nie? Że śmierdzi dziwnie. Dobra. Posykamy, idziemy na górę. Idziemy na górę. Przy okienku, które mnie bardzo mocno zdradza. Ale lepiej. Więc tak jakby co, jakby mnie jakieś darowali, to wiecie, macie tam też link do Patronite, to gdzieś to też pewnie się wysunie. <laughs> To będzie bardzo przewiewnie, bo żadna szyba to nie istnieje. Widoczki są genialne, ale ja jestem bardzo na przypale, wam powiem. <laughs> Dobra, już myślałem, że ten budynek się kończy. O kurczę. Dobra, widzę, że strych jest, ale wejść to nie wejdę. Ja nie małpa. Dobra. Okej. Fajnie, że te rury się zostały, nie? Że tak takie... Nie jest to porozkładane do końca. I to mnie cieszy bardzo. O, pełno szkła, fajnie. Zawsze na propsie dużo szkła. Dobra, to jest oporowa na widoku, ale... Cóż w tym. Ale ten pociąg stoi. Fajnie. Może się schowam tutaj ze ściany. Dobra, to tak widzieliście, ale wam pokażę jeszcze z tej strony. Cyk, dobra. Małe cięcie, robię zdjęcia i widzimy się przy klatce schodowej. O. Dobra, foty porobione. <clears throat> Jak już do domu, to nie chcę się tam wracać. Zauważyłem, że to jest bocznica taka dwustronna, zobaczcie, to są tory. Tam są tory. I stąd mogli, i stąd mogli koordynować, wiecie, ruch, nie? Tutaj są te tory yy, nastawiać. Także wiecie, dobra.
Znaczy tak mi się wydaje, nie? W sensie nie jestem znawcą kolei, więc nie wiem, czy to co powiedziałem dobrze powiedziałem, więc jeśli mam jakiś fan kolejnictwa, to jeśli coś źle powiedziałem, to może je poprawić. Znaczy tam widzieliście z tamtej strony, więc wiecie jak to wygląda, nie? W sensie z tym wszystkim. Także jest spoko. Powiem wam, że zawsze tak lubiłem zrobić takie zdjęcie, fajnie to też wygląda. W sumie im wyżej, tym lepiej, tak. Dobra, zejdziemy do piwnicy. Jakoś tam, nie wiem, czy będę wbijał, bo mówię, ja, ja to chcę raczej jak najmniejszy przypału. No więc... Więc widzę taką nastawnię i będę się stąd ewakuował. Tylko sobie zostaje jedno pytanie, czy da się do tej piwnicy zejść, czy nie, nie wiecie, za... Nie? Zobaczymy. E... Dobra, na samym starcie widzę masę kabli. O, coś zostało, fajnie. Tak, i widzę... Widzę wodę. Mm, dobra, także pokażę wam na tyle, ile się da. Bo zejść się jakby da, tylko tak, nie za, że nie za daleko się da zejść, nie? Dobra, bo sobie tak rozkminić, żeby się nie zabić, nie? Dobra, jakoś jest. Całkiem spoko. Dobra, na dole nie będę właził. Piwnica jest, ale zalana. Więc no. Tu już widać, ktoś sobie rurę wyciął. O tu. Kurczę. Także już tam nie wejdę, wam pokażę, co jest. To się zostało fajnie. Więc może dam wam w gratisie. Co tam, tam to pomieszczenie obok. Ja zrobię to cięcie i porobię sobie zdjęcia. I tak o, będziemy wyłazić. Dobra, jestem wyłazić. Czy tam dalej chcę wyjść? Da się. Ale mówiąc szczerze, nie chcę zrobić przypału. Więc ja będę tego otwierał, nie? Dobra, wyłazimy z tego wejścia. A, możecie też tak zrobić jak ja. Pyk. I jest fajnie. Dobra, ewakuujemy się stąd. Teraz wam też dam tripa. Więc się złai będzie coś takiego. Drodzy, wiecie, nie skaczcie, żeby smak nie połamać, nie? Taki trip ode mnie.
Dobra, ja totalnie na przypale, ale... Okej. O, z tej strony wiem, że wejścia nie było. Mam nadzieję, że z drugiej strony będzie. Jakaś rozdzielnia. Co zaraz słyszę, jest prąd. No co wam nie pokażę. Ta rozdzielnia. Jeśli mają to po prostu wiecie, wpinkają, że nie prąd nie kopnął najzwyczajniej w świecie. Spoko, widzę, że nie tylko podwiedzać. No spoko. Bo tam pociąg się schowam. Także będę kończył tego urbexa. Także, że wiecie, standardowe. Jeszcze jestem, że tamten drabinę nie wejść. Jeszcze. Myślę, że taka sympatyczna drabina to jest. To tak mnie sympatycznie wstaje na przypał. No dobra, pokażę wam co nieco może. Może na schodach się nie będę wbijał, ale tak wam pokażę. O. Tak wam z tej strony nastawnia. Lecąc złażę. Po prostu, bo nie nie się łapie za te szczeble. Nie wiem, kto je wymyślił. Dobra.
Okej. Także to proszę macie trochę na przypale. Okej. Mam nadzieję, że się urbex spodobał. Jeśli tak, łapeczka w górę. Jeden co mogę powiedzieć, to, że za dwa tygodnie będzie urbex też oczywiście z kategorii kolejowej. Ale będzie urbex, który wam łeb rozwali, obiecuję. E, także ja nie przedłużam. A więc jeśli nie chcecie przegapić tego odcinka, zostawcie subskrypcję gdzieś tu i zobaczcie moje dwa poprzednie filmy. Ostatni film tutaj, sobie tutaj. I co? Do zobaczenia za dwa tygodnie w urbexie, który wam gwarantuję łeb rozwali. Elo.